No, tak więc wracamy do Command and Conquer Remaster, kampania NOD. Jak widać, trochę hajsu zebrałem, zbudowałem obelisk, który mnie broni przed atakami GDI, bo co chwilę nam jakieś czołgi nasyłają, albo piechotę. To jest ich baza, którą trzeba zniszczyć. Ostatnio piechotą to, z tego co pamiętam, próbowaliśmy wejść tam i to rozwalić. Ta łódka ogólnie jakaś dziwna jest, bo nie strzela.
Insufficient funds.
Tak wiem, że insufficient funds, bo nie mam pieniędzy. Ja, że mógł się budować tę tu stronę i coś tu postawić, ale chyba tym, co się nazywa, orkami z piachem da się tak zrobić, żeby się takiego, że tak powiem,
Construction complete. Building. Reinforcements have arrived.
robi się takiego wężyka tutaj i po prostu się buduje bazę. Dobra, to ja wam pokazałem, jak to na razie wygląda. Zatrzymam nagranie, żeby zebrać więcej hajsu i, że tak powiem, widzimy się podczas ataku na bazę NOD. Tak więc wracam. Jak można zobaczyć, już czołgi są. Przy okazji słyszę u siebie potężne dziwne dźwięki w stylu używania fleta do grania na instrumencie. Można wrąbać się w bazę przy nieprzyjaciela, też może porobię tych trochę.
Building.
Ty gdzie tym czołgiem jedziesz, cwaniaczku? Pokaż. Widziałem, że w kółko tu jeździsz.
Construction complete. Building.
Rozwalony, nice.
Insufficient funds.
O, jest.
Reinforcements have arrived.
Niewidzialna jednostka. Ja chyba nie zaatakuję, dopóki nie będzie miała rozkazu zaatakowania. Kolejny Abrams zniszczony. Wjechać w sumie nie... Ona jest jednak...
Construction complete. Building. Reinforcements have arrived.
Że...
Unit lost.
No, wjeżdżamy, wjeżdżamy jak najszybciej się da.
Unit lost.
Walcie to. Więc...
Insufficient funds.
No, będzie ten spam piechoty, oczywiście. No dobra, już jest ogarnięte te wieżyczki, te przeciw...
Construction complete. Unit lost. Reinforcements have arrived.
Dajmy dojechać to. No dobra, niszczymy teraz szybko te wieżyczki, wrogie pojazdy, wrogą bazę.
Jestem pewien, że trzeba to przejąć, więc ja po prostu może będę sobie szybko zapis, żeby mieć pewność, żeby nic mi się nie wykrzaczyło. T12, że wszelki wypadek coś porozwalam, żeby nie musiał misji od nowa przechodzić. Chyba jest po prostu zniszczyć bazę, a nie cokolwiek przejąć. Dobra, nie wykrzaczyło mi gry, to znaczy, że dobrze robię. Do statku nie będę musiał niszczyć, bo one zazwyczaj opcjonalne były w tej grze. A cywil wyszedł, czyli pracownik tamtego miejsca. Jeszcze to szybko.
Silos needed.
A, bo tak, bo to tylko do 1000 tylko przyjmuję, zapomniałem.
Building. Construction complete.
Aj, wspomniałem, że jest ten błąd w tej grze nadal, że jak... Oho. Potężne ała, bo siostra coś robi znowu, nie, coś nie powinna.
Mission accomplished.
I misja wykonana. To jest piękny obelisk NOD. Okay. Jedna z najpotężniejszych broni NOD. O nie, ja muzyczki nie mam włączonej, rzeczywiście teraz się skapnąłem. Mogę na menu, dobra, nie. Wejdziemy sobie tutaj. Nie wiem, czy jeszcze będą chyba dwie misje, bodajże to jest 12, nie wiem, czy jest ich 14 czy 15 niestety. Bo już tak to wygląda, jakby to była przedostatnia misja w tym momencie. Ale zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze może gdzieś GDI spróbuję jeszcze ostatni desant zrobić gdzieś tam na tyłach, gdzie będziemy musieli go odeprzeć. Wtedy ostateczny atak chyba na RPA jest bodajże z tego co pamiętam. O Boże, jeszcze jest ekran wiecznego ładowania. Dobra, ja to sobie... No bo dobra, nie będę tego robił, bo nie wiem, kiedy to się właduje. Nie wiem, czemu dzisiaj akurat mi ta gierka tak trochę... O.
It has been truthfully said that knowledge is power. As you are no doubt aware, GDI has begun field testing its satellite-based ion cannon despite your previous success. Unfortunate. But it does provide one with an interesting speculation. Inside this communications satellite are the security codes that provide GDI access to this ultimate weapon. It is imperative that the Brotherhood secure these codes now. You must capture the center and retrieve the security codes from their databases. Be steadfast. Do not be deterred, no matter what the cost.
Okej. Chyba się próbował ratować, coś mu nie wyszło. No, Abramsy. Ojej. Jest działo jonowe, GDI pierwsze, kiedykolwiek zostało wynalezione przez GDI. No jeszcze trzeba jakoś znaleźć miejsce dobre do rozstawienia się, bo tutaj jak widać raczej nie będzie dobrego miejsca. Gdzieś najlepiej przy Tiberium. Oj, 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 na pewno nie w tę stronę. O kurde, też pojechało. Sobie da spokój niedługo. Trzeba się przez to przebić. Trzeba się przez to przebić. Dobra, to niszczymy w takim razie. Nie mam wyjścia w takim razie.
Unit lost.
Już jest jakieś wygodne miejsce. Gdzieś Tiberium obok będzie? Pokaż. Skautować. To wygląda, bo gdzieś tutaj miało być zaraz obok dosłownie. No. Jest Tiberium, dobrze. Już tu. Duże to poletko? No nawet, nawet.
Dobra. Znaczy ja przy okazji, póki pamiętam. Włączymy sobie muzyczkę. Bez muzyczki to tak trochę niefajnie.
New construction options.
Tak, no szybciej budujemy, co się da.
Building. Construction complete. New construction options.
Rafinerię myślę, że tu będzie lepiej postawić. Nie pamiętam, ile ona chyba do 1000 dolców storuje.
Building.
Po prostu 5000 zawsze jest na start.
Construction complete.
Elektrownia jest. Tak, muszę ją postawić o tu.
New construction options.
Czy to będzie według mnie bardzo dobre miejsce. Dobra.
Building.
Ręka NOD.
Construction complete. New construction options.
I tak zwana piechota. Dobra, z jakichś 5 dodatkowych chłopków.
Building.
Elektrownię kolejną.
Unit ready.
Najszybciej.
Building. Unit ready. Construction complete.
Połączność.
Building. Unit ready.
Tutaj będę musiał jakiś obelisk postawić na pewno. I tutaj chyba już GDI ma swoje to działo jonowe aktywne, więc trzeba być uważnym bardzo.
Construction complete. New construction options.
Dobra, teraz by mi się przydało tak.
Building.
To. Mógł jeszcze z jedną chociaż żniwiarkę mieć, albo ze dwie. Bo tam już się zagrowali. Jednostki ochronne. Tak więc tam już kolejne poletko widzę. Myślę, że jeden żniwiarka wystarczy. Dobra, widzę, że...
Construction complete. New construction options.
Na pewno wiem, że w Red Alercie 2 była taka mechanika, że przeciwnik miał tendencję do skupiania swojego ostrzału na...
Building. Building. Construction complete. Building.
Miał tendencję do War Factory, czyli do tego, co robi pojazdy zmechanizowane, ale w przypadku tutaj... No, w przypadku tej części gry nie jestem pewien, w co oni celują najpierw, to leci samolot.
Construction complete. Reinforcements have arrived.
Zbieraj mi tutaj Tiberium jak najszybciej. Zrobię zaawansowaną...
Unit lost. Building.
Aha, mamut przyjechał.
Our base is under attack.
O! Jak nie ma, nalot pewnie zająć życie.
Repairing.
Building.
Dwa też mogę zrobić. Nie, lecą jednostki wroga.
Construction complete.
Granaciarze.
Building. Reinforcements have arrived.
Więc skautuj.
Construction complete. Reinforcements have arrived.
Kolejny mamut. GDI ma pewnie swoją bazę gdzieś tam na górze. Dobra, ty pojedź mi tu. No zobaczmy, jak wygląda mamut versus niewidzialny. Podobnie z obrażeniami.
Building.
Tam są i budynki cywilne.
Construction complete.
Chciałoby się je rozwalić. Znaczy co?
Building.
<laughs>
Reinforcements have arrived.
Zbrodnia wojenna. A co to?
Construction complete.
No.
Building.
No, dobra.
Reinforcements have arrived.
To jest to, co muszę przejąć na pewno.
Construction complete. Building. Reinforcements have arrived.
Stój tam.
Construction complete.
Czemu oni bazukarzy robią?
Reinforcements have arrived.
Ja i bazukarzy nie mogą przecież robić.
Unit lost.
Halo, zakłamanie gry.
Unit lost. Building. Construction complete.
Tędy wyjedziecie.
Building.
Tędy, tędy, tędy.
Reinforcements have arrived. Construction complete.
No.
Building. Reinforcements have arrived. Construction complete.
Są wykryte.
Building. Reinforcements have arrived. Unit lost. Construction complete.
Dobra, orka rozwalona, jedna.
Building.
Walcie drugą orkę.
Reinforcements have arrived.
Dobrze, orka padła.
Construction complete. Building. Unit lost. Reinforcements have arrived.
Wyjedźcie stąd w cholerę.
Construction complete. Building. Reinforcements have arrived. Our base is under attack. Construction complete. Unit lost. Reinforcements have arrived. Building.
O kurde, inżyniera mi wywalił.
Construction complete.
Reinforcements have arrived.
Bomb tego. Bomb tego.
Our base is under attack. Construction complete.
To się mogło bardzo źle skończyć.
Reinforcements have arrived.
Oj, bardzo źle. Czy transporter mam w ogóle? Nie, ja transporterów nie mam, to jest najgorsze. Muszę mieć inżyniera na pewno.
Building.
Yes, sir. Affirmative. Knowledge.
Insufficient funds.
Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Moving out.
To moje.
Acknowledge. Yes, sir.
Our base is under attack.
Yes, sir.
Myślę, że skończę tę misję. Ile tam czasu mam w ogóle?
Unit lost.
15 minut. Łe.
Moving out. Affirmative. Moving out.
Unit ready. Unit lost.
Reporting. Affirmative. Ready and waiting.
Unit lost.
Czemu wy nie przejeżdżacie przez ten cholerny most?
Unit lost.
Dalej mnie to irytuje w tej grze, że te jednostki są bugowane i mają tendencję do niewykonywania poleceń.
Unit lost.
A w dwójce wszystko ładnie działało. Nie poprawili po prostu AI z remake'u. Dobra, bo to będzie strzał piechotą. Najszybciej to rozwalić.
Unit lost.
Yes, sir. Affirmative. Yes, sir.
Więc mój frajer, że tak powiem.
Yes, roger. Yes, moving out. Acknowledge. Moving out. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Moving out. Yes, sir.
Silos needed.
Moving out. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir.
Silos needed, słyszę, to zbuduję silos.
Building.
Reporting.
Construction complete.
Ready and waiting. You got it.
Mission accomplished.
No i pięknie. Udało się zdobyć kody do działa jonowego. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ojoj. No cóż, coś tam się nieprzyjemnego stało. Dobra, tam na statystyki patrzeć nie będę. Zobaczmy, jak to wygląda na sam koniec. Tak, to jest ostatni, ostateczny atak na RPA. Czyli to jest ostatnia misja. Dobrze, ja sobie pozwolę zakończyć w tym miejscu i do zobaczenia w przyszłych odcinkach z Command & Conquer. Cześć!